Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będzie króciutki film z unboxingu. Kupiłem sobie jedną paczkę. Teraz Państwu pokażę, tak jak ostatnio. Sprawdziłem przesyłka, czy jest cała. Wszystko jest ok. Otwieramy. Dobrze. Wszystko ok, tak. Dobra. To jest z domu aukcyjnego, więc tu się raczej nie przejmuję, że coś będzie nie tak, aczkolwiek będziemy sprawdzać sobie też ze zdjęciami. Zobaczymy sobie, jak to jest spakowane. Wszystko w porządku, delikatnie, ale to są takie pudełeczka z zakładkami, więc ja tutaj nie mam wątpliwości, mogę sobie to ciąć. Paczka fajnie, tak, wszystko było zablokowane, nic nie chodziło. Mamy folię bąbelkową, więc wygląda na to, że będzie wszystko ok. Otwieramy, otwieramy. Dobrze, tutaj jakąś kolejną folię zabezpieczającą mamy. Ok. Dobrze. Otwieramy i mamy paczuszkę. Paczka Waryński R Z. Coś tu jest troszkę nie halo. Dłuższe banknoty w środku. Mamy tu spójność, jakiś pasek, jakieś coś. Czyli tak jak to jest ze zgrzewki. Pukniemy. Coś tu nam się schodzi. Te banknoty, moim zdaniem. Te banknoty.
dwa, jeden. Tu jest w ogóle R S, N W, N W, proszę Państwa. Tylko mówiłem od razu, że te banknoty, te banknoty, dokładnie te, nie mogą być w oryginalnej paczce. I proszę Państwa, R Z, R Z, R Z, R Z. Tu nawet ktoś się, tu nawet ktoś nie postarał się dołożyć tej samej serii, tylko mamy R S, N W, N W, R Z. R Z to jest to. I teraz sobie zobaczymy. R S, R S, chwila, R S, wyciągnę te banknoty, ja sobie zaznaczę. Zaznaczę sobie, proszę, bo że trochę tak to jest nieładnie, nieskładnie, <laughs> ale no jestem troszkę zawiedziony. Bo tak jak mówię, różne rzeczy w paczkach się zdarzały, ale na pewno nie różne serie. Będzie zwrot. Ja sobie to dołożę potem w to samo miejsce, żeby ktoś mi nie zarzucił, że ja coś tutaj kombinuję. Robię też dlatego na filmie R Z, tu sobie zapiszę numer. Pokazuję też, żebyście Państwo wiedzieli, jak to robić, tak? Czyli cztery, pięć, sześć, sześć końcówka, czyli dwa, trzy, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. To jest numer, do którego są włożone te banknoty, znaczy od którego są włożone te banknoty. Następnie są te banknoty, o, delikatnie bardzo je wyciągnę. Normalnie bym ich już nawet nie wyciągał, ale o, i proszę sobie teraz zobaczyć na paczuszkę. Wygląda to już oczywiście lepiej, tak? Ale prawdopodobnie e, tych banknotów brakuje właśnie tam. Może nawet i nie. Bo tu nam wszystko teraz gra. Światło bardzo ładnie nam. Tylko tak nie będzie widać. To nie ma znaczenia akurat tutaj na tym filmie, bo to nie jest film, który ma mówić o oryginalności paczek, ale, ale teraz jest już paczka znacznie bardziej spójna. Te banknoty są w ogóle innej długości, ale mówię, tak jakby ktoś jeszcze mógł mieć jakieś wątpliwości na temat oryginalności, to na pewno nie dwie, znaczy nie różne serie. To jest ewidentna dokładka, nie jest to paczka bankowa. Zresztą mamy numerator dwa, trzy, trzy, cztery. W całej tej części jest dwa, trzy, trzy, cztery, a potem jest piątka, szóstka, siódemka. Właściwie prawie jest ta paczka by była po kolei. Ktoś wyciągnął banknoty albo z końca, albo z początku lub jakoś w taki sposób. Mówię, nie będziemy do tego już dochodzić, nie w tym. Kupiłem ją sobie dlatego, bo oddział Katowice, ładna pieczątka, fajny podpis i fajna data oraz dwie pieczątki z tyłu. No ale przez to, że Mamy tutaj ewidentnie dołożone, mówię, nawet nikt nie postarał się, żeby dołożyć to z innej, tak? Z innej paczki. Znaczy, żeby dołożyć to z tej samej serii. No jestem trochę zdziwiony. Zdziwiony. No ale tak to już jest, dlatego kręcimy film z unboxingu. Musimy mieć na to jakiś dowód. Dowód teraz mamy. Już nawet nie będę jej przeliczał, bo to już nie ma dla mnie znaczenia, tak? Nie jest to paczka bankowa, nie jest to, co ja zbieram.